Witajcie, kochani. Wiele ostatnio piramid wyciągnęłam, ale ta po prostu sami widzicie już przez formę nawet. To będzie coś pięknego. To po prostu to, co ja wczoraj zrobiłam, to było takie piękne natchnienie. Jestem bardzo ciekawa, ale też chciałam takie arcydzieło wyciągnąć przy Was. To będzie taka piramida też świecąca, z pigmentami świecącymi jest. Już się pięknie prezentuje od podstawy. Coś tutaj się delikatnie trzeba. Bardzo delikatnie. O, pięknie. Uwaga. Wow. Coś pięknego. Już wam pokazuję. Jejku, jaka jest piękna. Zobaczcie to. Tu ma serducho takie plecione przeze mnie, potrójne. Ale to wygląda niesamowicie. A ta spirala będzie widoczna pewnie, jak będzie się świecić, bo tam jest zatopiona spirala i lotos z takimi diamentami, ale to jest piękne. Ta część będzie świecąca. Jak będzie ciemno jeszcze od podstawy, wam pokażę, jaka jest piękna. No naprawdę coś pięknego to wyszło. Ta transparentność tutaj, taka klarowność niesamowita po prostu. I ta planeta na górze. <laughs> Tak nie widać, tak widać bardzo. O, Lunoci jeszcze musiała zobaczyć. No, piękna piramidka. Jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądała wieczorem. Pięknego dnia, kochani.